Sveta Sollar, dziewczyna, która dla wyświetleń zrobi dosłownie wszystko. Przebierze się w strój krowy i wejdzie do lodówki, żeby nagrywać TikToki, lub zje z nocnika w restauracji oraz pozwoli się upokarzać na transmisjach popularnych streamerów, byle tylko na nich być.
Шпаны и пизда.
A to jeszcze nie koniec, bo Sveta postanowiła pójść o level wyżej i wciągnęła w swój content niepełnosprawnego chłopaka. Tworzyli razem klikalne filmy, w których ten był lekko upokarzany i zwodzony wizją, że zostanie jej chłopakiem i czeka ich jakieś cimci-rimci. Witam w cyrku, ja jestem GLADIUS, a my zaczniemy sobie wszystko od początku. Sveta Sollar postanowiła rozpocząć swoją karierę na YouTube w 2017 roku. Nagrywała jakieś szkolne pierdółki i tutoriale artystyczne. Klasyczny content typu do it yourself. No, zaczyna się niewinnie, prawda? Rok później przerzuciła się na filmy ze wstawkami, coś w stylu Malczyńskich czy Abstra. Nadal nic nadzwyczajnego, przez kolejne 2 lata konsekwentnie robiła materiały w tym formacie i zgarniała solidne wyświetlenia. Wszystko szło gładko, aż nagle 1 marca 2021 roku trzyletnia przerwa od nagrywania, a potem boom, wielki powrót. Ale nie byle jaki, bo w zupełnie nowej odsłonie. Wystarczy spojrzeć na miniaturki filmów, żeby zobaczyć, że format zmienił się o pełne 180 stopni. Jej nowa strategia to pokazywanie, jaka jest atrakcyjna i to się klikało. Filmiki, w których prezentowała swoje walory, generowały miliony wyświetleń. Gdy jednak próbowała innej tematyki, liczby spadały drastycznie, często do 1/10. Tak więc content stał się prosty. Tutaj usiądzie w kuszącej pozie, tam się wypnie, albo w ogóle usiądzie sobie na telefon.
Ну, короче, вот.
A potem wielkie zdziwienie, że TikTok usuwa jej nagrania. Jakby platforma skierowana głównie do dzieci i młodszych odbiorców chyba ma jakieś zasady, prawda? Ale w jej życiu pojawił się Iwan Zolo 2004, niepełnosprawny chłopak, o którym wspomniałem wcześniej. Poznali się na streamie innego influencera, gdzie zadaniem Iwana było wyrywanie Svety. Jednak Iwan nigdy wcześniej nie miał dziewczyny, a do tego musiał przed kamerą podrywać popularną i atrakcyjną influencerkę. Sytuacja była ekstremalnie niezręczna. Większość osób na jego miejscu czułaby się delikatnie mówiąc niekomfortowo, a sam odcinek obejrzał razem z Iwanem jego tata, który miał stare, klasyczne podejście do kobiet, ale o tym potem. Poza eksponowaniem swoich atutów przed kamerą i noszeniem kuszących strojów, Sveta nagrywała również dziwaczne sceny z Iwanem, na przykład udawali samurajów lub odgrywali inne niezręczne sytuacje.
Ты студентка?
Да, молоденькая.
Ты будешь моей маленькой послушной девочкой.
Конечно, конечно.
На колени.
Trochę przypominało mi to pewną dobrze znaną historię z polskiego YouTube, gdzie kamerzysta znalazł chłopaka z lekkim upośledzeniem, a ten wykonywał upokarzające wyzwania, za co kamerzysta ostatecznie dostał bana. No cóż, w Rosji po takich akcjach zamiast banów dostaje się sławę i pieniądze, co doskonale pokazał nam Melstroj w poprzednim materiale. Sveta szybko zauważyła, jak klikalny jest ten niezręczny content i Postanowiła to wykorzystać. Po wszystkim nawiązała z Iwanem kontakt i dalej w to brnęła. Każde nagranie z nim generowało ogromne wyświetlenia. Inni streamerzy również to zauważyli, już wcześniej go brali na wspólny content. Co ciekawe, podobne zjawisko można zauważyć na polskim YouTube, gdzie mamy grupę normalnych twórców, którzy robią content z jednym wyróżniającym się twórcą, z którego bekę ciśnie całe środowisko streamerów, a on świadomy dalej dostarcza im treści. Pragnę przypomnieć, że Iwan poświęcał cały swój czas i brał udział w jej pomysłach tylko dlatego, bo ta obiecywała i przekonywała go, że będzie jego dziewczyną, a także coś więcej. Co ciekawe, ojciec Iwana oglądał razem z synem nagranie, w którym ten próbował wyrywać Svetę, a jego komentarz:
Ох, Ваня, встал бы с кресла, да поставил бы ее раком, блядь.
I właśnie w takich momentach człowiek zastanawia się, jakie jeszcze rzeczy można znaleźć w tym rosyjskim uniwersum. Ale wracając do naszej bohaterki, powoli zaczynam rozumieć, dlaczego zrezygnowała ze starego kontentu. Teraz wystarczy, że siedzi, leży, wypina się i pieniądze oraz followersi sami wpadają. A do tego ma Iwana, który w głębi serca jej pragnie i nagra z nią każdy film. W pewnym momencie nagrali nawet razem piosenkę i uwaga, bo klip dostał ograniczenie wiekowe. Słyszeliście kiedyś o piosence z ograniczeniem wiekowym? Od influencerów? No cóż, oni się o to postarali. W teledysku nie zabrakło półnagich ujęć oraz Iwana klepiącego inne dziewczyny po pupie, bo takie dostał wytyczne od Svety. Ale wtedy też nastąpiło ich rozstanie. Iwan odszedł, twierdząc, że przejrzał na oczy. Stwierdził, że Sveta go wykorzystywała, upokarzała, obiecywała różne sprośne rzeczy poza kamerami, ale finalnie mu nie dała. Sveta broniła się, mówiąc, że zawsze go wspierała emocjonalnie i chciała dla niego jak najlepiej. Tylko że po przejrzeniu setek ich materiałów wideo jakoś tego wsparcia nie znalazłem. Cały rosyjski internet śmiał się z Iwana, że tak długo dawał się wykorzystywać. Nawet jego własne wypowiedzi mówiły same za siebie. Przykładowo w jednym z postów napisał: Sveta powiedziała, że jak się nawodnię, to będę miał więcej energii. No, interpretację pozostawiam wam. A teraz czas na naprawdę ciekawe rzeczy oraz update. W poprzednim materiale wspomniałem, że Mellstroy zapłacił jej 250 tysięcy złotych za 10-sekundowe pokazanie balonów podczas swojej transmisji. Jednak przeglądając jej Telegram i komentarze odkryłem istną bombę, a wraz z nią inne wątki. Mellstroy nigdy jej nie zapłacił. Nie, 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 nie oszukał jej. To ona oszukała wszystkich, sfałszowała donate, rozebrała się za darmo tylko po to, żeby podpiąć się pod trend i może zwrócić uwagę Mellstroya. W końcu gdyby ten robił z nią content, ta byłaby już ustawiona ze względu na jego zasięgi i fortunę. Czy tylko mi przypomina to pewną klasyczną scenę z filmu?
Proszę pani, chciałem pani powiedzieć, że pani córka to jest zwykły szon.
Szon? A co to jest szon?
Kurwi szon.
Ale tak właściwie to kim ona jest? Przede wszystkim ładną rosyjską influencerką. Ma ona kota, chomika, no i meduzę. Nie, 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 chodzi mi o prawdziwe meduzy. Jakby czy ktoś z was trzymie meduzy w domu? Większość informacji na swój temat ukrywa, wszelkie wody z Twitcha, jak i innych platform usuwa, jeśli nie do końca wyszło na nich ok, a nawet naleśniki nie wychodzą jej ok.
Ну, я не понимаю, ну что я не так делаю, но они вообще, они не переворачивают.
Fucking look at me in the eyes! Not as pissed as I am! You fucking are! Donkey!
Czasami wstawia też coś ze znajomymi, na przykład spodobał im się nowy model Tesli, więc stwierdzili, że zrobią swoją wersję i nagrają z nią jakiś teledysk muzyczny. Na pewno można też powiedzieć, że jest artystką, bardzo lubi majstrować w domu, a na czym tak właściwie skupia się jej aktualny content po rozstaniu? Jej głównym zadaniem jest wyglądać seksownie i wpinać się w każdej możliwej scenie. Po odejściu Iwana zaczęła też regularnie wyśmiewać go na swoim Telegramie, wrzucać jego wypowiedzi, fragmenty TikToków czy występy w różnych programach, komentując, że jest cringe'owy. I tu dochodzimy do ciekawego paradoksu, bowiem robiła ona opening jakichś zwykłych produktów, ale że nikogo to nie obchodziło, to chwilę później robiła opening paczki dla dorosłych, co już bardziej nakręciło jej widownię, albo wstawiała jakieś wideo z gadżetami erotycznymi dla psa. Nawet nie pytajcie, co znalazła. Jakby tego było mało, to nagrywała z innym popularnym streamerem, jak wchodzi do lodówki w stroju krowy i kręci z niej TikToki, jako że była zdesperowana na zasięgi, lub poluje na gołębie na placu zabaw, albo robi test maseczki na swoją muszelkę. Tak, takie rzeczy istnieją. Śpiewała także do VIP. I mogę tak wymieniać i wymieniać, naprawdę mam sporą listę, ale chyba starczy. Ten Iwan to był dopiero cringe. Sveta wróciła do tego, co robiła wcześniej, prezentowania swoich atutów, a wyświetlenia miała całkiem dobre. Nawiązała też współpracę z innymi twórcami, m.in. ze Skibidi Bobem.
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes, dip skibidi dip skibidi double double.
Jej zasięgi wciąż się utrzymywały, ale zaczęła notować spadki, więc trzeba było znaleźć nowy sposób na odbudowanie popularności. Tym razem padło na streamera o pseudonimie Kasza. No, milutka persona, można by pomyśleć, że ta dwójka się dogada. Szybko jednak okazało się, że ich współpraca była bardziej jednostronna. Kasza po prostu prowadził swój stream, rozmawiał z widzami i robił to co zawsze, podczas gdy Sveta ciągle mu przeszkadzała, tuliła się, flirtowała, macała go, próbowała zwrócić na siebie uwagę, no ewidentnie chciała jakieś cimci-rimci, nawet na live'ie. Problem polegał na tym, że Kasza nie był typem simpa, jasno dawał do zrozumienia, że nie podoba mu się jej zachowanie. Próbował ją odpychać, ignorować, a nawet groził jej pięścią. Mimo tego Sveta wciąż walczyła o uwagę jego i jego ekipy, robili sobie z niej żarty. Był na przykład stream, na którym stali za nią i odgrywali słynnego mema, po czym Kasza rzucił tekstem, że Sveta jest ich Osobiście myślałem, że Sveta się w końcu obrazi i wyjdzie, ale <laughs> nic z tych rzeczy. Jakby nigdy nic dalej z nimi streamowała, a Kasza regularnie ją wyzywał. Mówił, że jest tu niechcianą i że skończy w piekle. Miarka się jednak przebrała, gdy Sveta znalazła bluzę Kaszy, której ten zabronił jej dotykać i ruszać, bo była to jego szczęśliwa bluza. Ale znacie już naszą Svetę. Takie słowa były dla niej jak zachęta. Sveta zabrała jego ulubioną bluzę, bo na dworze było zimno i nie miała co na siebie założyć po skończeniu streama. Kasza wpadł w szał, gdy ta się nie posłuchała. Wtedy na live'ie powiedział wprost, że jest złodziejką i zerwał z nią wszelkie kontakty oraz dalej cisnął jej na live'ach, opowiadając jej prywatne historie. Co zrobiła Sveta? Wróciła do starego kontentu, ale co ciekawe, nawet złym słowem nie wspomniała o Kaszy, a bynajmniej <laughs> nic takiego nie widziałem. Liczyła na to, że zaprosi ją jeszcze kiedyś na stream, bo niezależnie od atmosfery tam panującej była znów popularna w Rosji. Niedługo potem zniknęła, ogłaszając, że się wypaliła, choć bardziej prawdopodobne, że po prostu nikt nie chciał już z nią współpracować. Po całej dramie rosyjski internet nadał jej łatkę osoby, która wykorzystuje niepełnosprawnych do robienia kontentu. W styczniu tego roku oznajmiła, że rozważa powrót do streamowania, bo znów poczuła ten vibe. Po prostu zachciało jej się robić bim bam i inne akcje. Teraz w marcu rzeczywiście wróciła, zrobiła kilka transmisji, na których tradycyjnie się przebierała, rozbierała i trochę gadała do widzów. Choć raczej wszyscy byli tam w innym celu. Od swojej przerwy zrobiła 3 streamy, może nawet kilka więcej. Ciężko powiedzieć, bo usuwa zapisy swoich transmisji, choć pozostaje cały czas aktywna na swoim Telegramie. Historia Svety Sollar to idealny przykład tego, jak daleko niektórzy są w stanie się posunąć dla wyświetleń, wykorzystywania innych przez kontrowersyjne zachowania, aż po ciągłe balansowanie na granicy dobrego smaku. Wszystko po to, by utrzymać uwagę widzów. Ja byłem GLADIUS i dozo pod kolejnym odcinkiem.